Hejka, z tej strony wasza ulubiona youtuberka. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję tam na dole i dzwonek. Sorki, bo mi się wyłączyło i skasował mi się filmik, więc teraz powiem wam tak na szybko. Tutaj dodałam taką ozdobę na święta. Tutaj nic, tutaj taką ozdobę, a tutaj nad telewizorem. Tutaj taką, tutaj takie, tutaj takiego bałwana i tutaj taką, nie wiem, jak to się nazywa. Oto. Więc no, u góry zobaczycie w trakcie filmiku. Dobrze, a więc zacznijmy. Teraz wam powiem, co tak na szybko się działo. No, mama wstała, była godzina 10. Poszła zrobić śniadanie, ojciec wstał, poszedł się załatwić na kibelku. Ubrał się. Mama miała po niego iść go obudzić, ale akurat on wychodził z tego. No to wyjaśniam tak na szybko. Dobrze, no to zaczynamy. Okej, ty sobie już usiądź, a ja idę obudzić dzieci. I jeszcze wam nie powiedziałam, że mama nazywa się Julka, tata Julia się nazywa, tata nazywa się Paweł, Oliwka się nazywa Oliwka, on się nazywa Bartek, to jest Rozalia. Tutaj jest puste, ale na święta zrobiłam tu tam choinkę i tak dalej. Tutaj dałam jej taką, no, tutaj dałam jej to. Oczywiście tylko na święta, później to zniknie. Taką choineczkę, to. Tutaj dam jej to, choinkę taką. Oczywiście jeszcze to nie ma bombek. W tym pudełku są bombki na tą choinkę. No i no, a później to będzie całe puste. A na razie to jest zrobione. Więc no. I ten pokój Oliwki zgapiłam od youtuberki. Ten pokój też zgapiłam, ten pokój też zgapiłam, ale trochę dałam od siebie. No. I ogólnie prawie cały dom zgapiłam. No i miała w tym samym domku. No ale dobrze. Kontynuujmy. O, Oliwka, Oliwciu, wstawaj. Skarbie. Nie. Jak ty mówisz przez smaczek? A dobra, nieważne. Oliwka, wstawaj. A ja mam wolne od tej głupiego przedszkola. W przedszkolu jest fajnie, a poza tym to, że masz wolne, to nie znaczy, że masz nie rano nie wstać. A poza tym jest 10. Co? Co?
No tak. Wstawaj, nie marudź mi to, bo kaczka ci zabiorę. Cio! Nie, oddawaj kaczka, kaczka, kacek, kacek, kacek. Nie pluj smoczkiem, bo później się wala po całym pokoju. No i... O Jezu, Oliwka. Ach, bałagan tu na kółkach wielki. Ojejku. Dobra. Ubierzmy cię i chodź, zejdziesz na śniadanie. O. Dobra, opaska. Twoje jakieś ubranko. Będzie trzeba twoją choinkę ubrać. Ale to nie w tym odcinku, widzowie. Dobrze, Oliwci to może w to. Okej. Okej, ty idź już na śniadanko. Dobra. Okej, idę obudzić Bartka. Bartek, wstawaj. Ale po co? Bo tak, ubieraj się. Och, no dobra. Rosalia, wstawaj. Mamo, mogę nie? Oliwka i Bartek już wstali. Wstawaj i się ubieraj. Dobra. Czekam na śniadaniu. Ty też się ubieraj. No dobra, to się ubiorę. Dobra, ubiorę się w... Może to. Nie będzie. Okej, idę na śniadanie. Okej. Po pierwsze moja opaska. Po drugie... Biorę może tą sukienkę. Dobra, lecę na śniadanie. O, dobra. Oliwka? Kto cię tu posadził? Tata. Okej. No to czekamy na resztę, nie? Widzowie, jak coś, to zaczynam serię z Toca Boca i będzie coraz więcej odcinków z Toca Boca. No, dlatego. I zapomniałam wam powiedzieć, że będę musiała jeszcze wrzucić odcinek, jak otwieram pierwszą czekoladkę z kalendarza. Już otworzyłam, już dawno nagrałam to, ale jeszcze nie wrzuciłam. A tego, okej, poczekajcie chwilkę. Okej, chodźmy na śniadanie, no. No nareszcie jesteście. Tak.
No to jemy. Po zjedzeniu. Ale się najadłam, no ja też. No ja to się objadłam. No, pyszne to śniadanie było. Najpyszniejsze, mamo. O, dziękuję. Wynoszę do mycia. Do naszej zmywarki. Dobrze, że mam zmywarkę i nie muszę myć łapą. Dobra. Oj. No. Okej. Następny odcinek nie będzie kontynuacja śniadania, tylko po prostu będzie już od razu inny odcinek, czyli na przykład Oliwka zachorowała, idę do szkoły, czy cokolwiek. A nie, że będzie, okej, kontynuacja śniadania i dalej jest to śniadanie. Nie, albo na przykład idę na roller coaster, idę na koncert, cokolwiek. Okej, no to ja idę coś porobić. Okej. Okej, ja poczytam sobie książkę. O encyklopedii. Bardzo fajna. Okej, ja idę pracować. Dobra, włączę komputer i pracuję. Ej, wyciągnął mnie ktoś. Dobra, Oliwka, chodź. Jak coś, Bartek jest najstarszy z rodzeństwa, ona jest druga z rodzeństwa, a ona jest najmłodsza z rodzeństwa. Tata jest najstarszy i mama jest ta druga. Okej, a ja za niedługo mam muszę iść na moje wyścigi konne. Bo wiecie, że jeżdżę konno. No wiem, wiem. Okej, to ja lecę, bo się spóźnię. Spok. Spoks. Okej. Okej, lecę na moje wyścigi konne.
Okej, Oliwka, ja idę pływać. Mogę z tobą? Nie. To ja idę patrzeć na tablecie. Spoks. Okej. Kąpielóweczki. Okej. Na pompę. Tak sobie żyją. Następny odcinek będzie inny niż takie zwykłe śniadanie i rzeczy. Tak po prostu już będzie ciekawszy. Następny filmik. Więc no. To było na tyle. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję tam na dole oraz dzwoneczek. Pa, pa!